Dawaj, dawaj, dawaj.
Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku. Dzisiaj sobie strzelimy drill e, inspirowany Dickens Drillem, tym przypadkiem, który był w Stanach, gdzie Active Shooter strzelał w jakimś sklepie na odległości trzydziestu siedmiu metrów, co pokazuje nam też, że nie warto trenować tylko strzelania na pięć siedem metrów, tak jak my wiele testów robimy i też ludzie nam tam piszą, że a, fajnie strzelacie na pięć metrów, a co będzie dalej. Dzisiaj sobie spróbujemy właśnie ten drill, ale ten drill jest troszeczkę zmieniony przeze mnie, ponieważ tam była odległość trzydziestu siedmiu metrów, my strzelamy z czterdziestu metrów i teraz tam w realnej sytuacji Dickens oddał dziesięć strzałów, z czego osiem trafił. Jeżeli chodzi o strefę, to jest tak, że strzelamy do tarczy I D P A i jest te kółko i ta druga strefa za kółkiem, jak ci wyjdzie, to jest też liczone jako trafiona. Tylko tam, gdzie jest delta, te trzecie linie, gdzie są, one nie są traktowane, że, że trafione.
Okej.
To jest jako mis. I teraz tak, w realnej sytuacji Dickens strzelał dziesięć strzałów, w piętnaście sekund osiem razy trafił. Żeby zaliczyć ten test, e, trzeba trafić cel osiem razy. I teraz tak, my dodajemy pewne elementy, dlatego że tak jak wspomniałem, ja ten Dickens Drill zmieniłem. E, my mamy tylko dziesięć sekund czasu, żeby go zaliczyć i
Ale po powrocie, dopiero od, yy, od timera.
właśnie chcę powiedzieć, że dodałem jeszcze jeden element, element stresowy, czyli my startujemy spod tarczy. Pokażesz, gdzie jest tarcza, żeby ludzie widzieli, że to nie jest ściema. Jest dokładnie czterdzieści metrów. I teraz tak, prawdziwy Dickens Drill polegał na tym, że trzeba było trafić w strefę. Czy to będzie tu, czy tu, to jest zaliczone, tylko tutaj jak wyjdzie poza tą linię, to masz już niezaliczone. Czyli osiem strzałów musi być w tej strefie, tak? Żeby zaliczyć. Tak jak wspomniałem, strzelamy z czterdziestu metrów. Jedyny jeszcze dodatek, jaki dodałem, to jest taki, że startujemy stamtąd, biegniemy tu. Tutaj w momencie, kiedy staniesz, ja Ci włączam, włączam timer, ale masz stanąć frontalnie do celu, nie plecami, tylko frontalnie.
Okej.
Dobycie broni z kabury. Kabura musi być zabezpieczona, bo robimy to po bojowemu i strzelamy dziesięć strzałów. Czas na zaliczenie jest dziesięć sekund.
Okej.
Oczywiście limit strzałów jest ten sam, czyli osiem musi wejść w tą strefę. Jak dwa ci uciekną, to i tak jest zaliczony, ok?
Dobra.
Próbujemy, ja pokażę go pierwszy, żebyś widział, jak to wygląda. Obydwoje będziemy strzelać z Glocków, żeby było sprawiedliwie. Nie będę strzelał z innego pistoletu, chyba że potem jeszcze strzelę. Zobaczymy, jaka będzie różnica. To co?
Zaczynamy.
Zapraszamy. Gotowy!
Dawaj, dawaj, dawaj.
Pokaż jaki czas.
dwanaście dziewięćdziesiąt siedem. Lecimy?
Czekaj. trzynaście dziewięćdziesiąt cztery.
Dobra, idziemy zobaczyć.
O sekundę wolniej.
Moja, jeden tylko.
Czyli, czyli masz tylko jeden, nie? Bo pamiętajcie, że do tej strefy jest zaliczany. Tutaj już nie. Czyli niezaliczony. Czasowo też nie zaliczyliśmy. No niestety czas dałem taki, a nie inny. Bo powiem Wam szczerze,
Ale nie, powiem Ci, że nie jest ten czas taki mega wygórowany, bo
wyśrubowany wydaje mi się, że nie jest. Idziemy do mojej. O, ja też mam niezaliczony. Mało tego, jeszcze jednego strzału nie strzeliłem, bo miałem zacięcie, nie? Czyli przez te zacięcie też mi uciekło, ale zobacz. Ale cztery alfy, nie?
cztery alfy miałeś, no.
No, cztery alfy. Czyli zobaczcie, niezaliczony, nie?
Zobaczymy na drugim podejściu.
Dobra, lecimy jeszcze raz. Zobaczymy, jak wyjdzie. Ja zmieniłem broń na staccato. Zobaczymy, jak mi pójdzie ze staccato. Tamta broń była, e, wróciła dopiero z remontu, bo zamek mi pękł i szkielet i było wymienione. E, I też widzę, że przyrządy nie są ustawione, bo były wymieniane z innego pistoletu do tego. Więc zobaczymy, jak, jak pójdzie na staccato, no nie? Lecimy. Ostatni zajazd po trzy razy i zobaczymy, nie? Jak to wyjdzie.
Tak, dobra, ruszasz, nie?
Gotów!
Dobry czas, najlepszy. dziewięć dziewięćdziesiąt.
Dawaj!
Gotów?
Chyba najlepszy czas twój. jedenaście dziewięćdziesiąt siedem.
Mój najlepszy.
Dobra, jak tam Paweł?
Raz
I tu masz drugi.
i drugi. Słabiutko.
No. Dobra, masz dwa. Idziemy do mnie. Nie dość, że najlepszy czas. Dwa, cztery, sześć, osiem.
Osiem.
Tak.
Dwa misy. Tutaj miałeś jeden, czyli dziewięć i dziesięć.
Nie, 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 nie. Tu mam.
Zaliczone.
Tak, osiem było. Jeszcze raz policzmy. Raz, dwa, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
A
Yy, zaliczone. Dwa poza tarczę, a tak to praktycznie.
tak, masz zaliczone. Raz, że masz zaliczone i raz, że najlepszy czas.
Tak.
Czyli zaliczony test całkowicie, bo i czasowo, i punktowo się zmieściłeś.
Tak, zgadza się. Punktowo. Dobra. E, tym razem Paweł sobie strzeli ze staccato, dlatego że nie ma kabury, to broń jest położona na beczce. Jest załadowana, <laughs> zabezpieczona, jak widzicie. I tak ma tu podwójny bezpiecznik, dopóki nie wciśnie, to strzał nie padnie. Zobaczymy, jak mu pójdzie ze staccato, gdzie będzie strzelał z przyrządów. Jak ją złapiesz, odbezpieczysz, do siebie broń. Uwaga! dwanaście dwadzieścia cztery.
Czyli gorszy czas niż na Glocku. Raz, dwa, trzy. Trzy w celu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
No, tak jak widać, wszystko ci wychodzi, nie?
No.
Czas dwanaście dwadzieścia.
Pierwszy był zerwany, bo spust ma bardzo czuły, nie? No dobra, mamy koniec. Test, można powiedzieć, wymagający. Trzeba się sprężać, dziesięć sekund to jest, nie jest jakiś taki mega wygórowany czas, ale, ale trzeba się sprężać, nie?
Powiem szczerze, że pewnie jakbyśmy nie robili tego elementu, bo ja tu dodałem ten element biegowy i pamiętajmy, że tutaj nie jest trzydzieści siedem czy tam trzydzieści pięć metrów, tak jak jest w oryginalnym Dickens Drillu, tylko tutaj jest czterdzieści metrów, nie? I jeszcze dodaliśmy ten bieg, żeby było zmęczenie i tam był czas piętnaście sekund, a tu jest dziesięć sekund, więc to wszystko powoduje, że no, trzeba i się spieszyć i na zmęczeniu strzelić, nie?
Tak. Tak.
Yy, nie wiem, nie zaliczyliśmy, ani ty.
Znaczy nie, ty zaliczyłeś, bo ty zaliczyłeś na dziewięć czterdzieści miałeś czas i miałeś osiem w alfie, czyli, czyli ty zaliczyłeś.
Zaliczyłem? A, aha, dobra.
Ja miałem najlepszy czas dziesięć trzydzieści cztery chyba, czy, czy jedenaście z hakiem, nieważne, no niezaliczony był.
Trzeba by zobaczyć, tam jest zapisane.
E, no ty miałeś akurat e, zaliczony.
Czasy pokażemy, bo mamy tam zapisane, to będziemy widzieć. Ze staccato zaliczyłem i celnościowo, i czasowo. Z Glocka chyba zabrakło mi jednego, ale tam był dziewięć dziewięćdziesiąt ileś chyba, tak? Czy...
Na, na trzecim zajeździe, na trzecim zajeździe miałeś dziewięć dziewięćdziesiąt, ale miałeś yy, i miałeś siedem, siedem w tarczy.
Sami widzicie, że troszeczkę pokombinowałem z tym testem, pozmieniałem i sami widzicie, jak to wychodzi, tak? Dodaliśmy parę elementów. Strzelimy kiedyś tego drilla prawdziwego, też go nagramy, tego bez biegania, z tej odległości jaka jest i na piętnaście sekund i zobaczymy wtedy, czy zaliczymy, tak? Na dzisiaj myślę, że to tyle. Zapraszam do subskrybowania.
I trzymajcie się, do następnego, cześć.